Uwierzycie, że to już po raz ósmy klasyki zawitają do pruszczańskiego McDonalda? Tym razem zmieniamy trochę formułę. Przyjeżdżacie, odbieracie zestawy amerykańskich burgerów z pysznymi fryteczkami i jedziecie od razu na faktorię, gdzie czeka na Was darmowe zwiedzanie skansenu. Oczywiście nie zabraknie wypasionych maszyn, ekstra żarełka i uśmiechniętych ludzi. Zapraszamy już 25 września w samo południe. Do zobaczenia! Polecamy również zobaczyć jesienne spotkanie na klasycznym blokowaniu McDonalda w Pruszczu Gdańskim, część 7 oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.